Kombatancki Krzyż Pamięci otrzymała dziś prezydent Ostrowa Wielkopolskiego Beata Klimek. Kapituła przyznała odznakę honorową w uznaniu zasług w krzewieniu pamięci o bohaterskich czynach w walce o niepodległość naszej ojczyzny. To także podziękowanie za zaangażowanie i wspieranie Ostrowskiego Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych.
Przede wszystkim pomaga nam w utrzymaniu się Związku Kombatantów RP i BWP w Ostrowie i dzięki niej to biuro funkcjonuje jeszcze w dalszym ciągu. No i bardzo mam wielkie, wielkie uznanie dla pani prezydent za to, że troszczy się o nas, dba o nas, troszczy się o nas i bardzo przyjaźnie nastawiona jest do Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, do Związku Kombatantów.
To jest bardzo wzruszający i szczególny dla mnie moment, dlatego że jest to wyraz uznania, szacunku i wielkiej życzliwości ze strony środowiska kombatanckiego, tak bardzo zasłużonego środowiska dla naszego miasta, ale także dla całej lokalnej wspólnoty, dla całego naszego regionu. Uznanie od takich ludzi jest naprawdę wyjątkowe i powoduje u mnie wielkie wzruszenie i wdzięczność.
Pani prezydent miasta Ostrowa Wielkopolskiego i całe otoczenie, które otacza panią prezydent, jest znane z ruchów patriotycznych, wolnościowych i krzewieniu tej idei, którą powiedziałem. Na tym krzyżu, który otrzymała dzisiaj, czyli Kombatanckim Krzyżu Pamięci, jest wypisany napis: zawsze będziemy pamiętać. My, żyjąci, czyli pani prezydent tym samym, kształtować i przenosić to, co było w przeszłości ku pamięci teraźniejszości, tak można powiedzieć w jednym słowie.